Wszystko tutaj mamy monitorowane. Możecie zobaczyć, o której wchodziła, wychodziła, co chcecie.
Czyli widział pan, jak Rafał Klicz zaatakował Anielę Trojak?
No.
Pan jest tutaj tylko na jedną zmianę.
Mhm. A na drugą zmianę jest kto?
No tniemy koszty. Ja w ciągu dnia powinnam zerkać w te monitory, ale mam też inne obowiązki. No przecież się nie rozdwoję.
Dobrze. Niech pan przewinie do momentu, kiedy Aniela Trojak wyszła z pracy, dobrze?
Jest to ona.
2 godziny wcześniej, zanim został napadnięty.
To właśnie jego ktoś usiłował zabić. Co jest?
Nie wiem, co dostał za mało.
No to wygląda.
Ty, no ale on odjeżdża sam.